W sobotę około godziny 16 w Małopolsce przeszła burza, w wyniku której ucierpiały lokalne uprawy na terenie gminy Igołomia-Wawrzeńczyce. To pokazuje, jak praca ogrodnika jest zależna od pogody. Kilka sekund, minut i cały trud włożony w uprawy ginie. W sobotę po południu przez podkrakowski teren gminy Igołomia-Wawrzeńczyce przeszła burza z gradobiciem, w wyniku której ucierpiały lokalne warzywa. Mieszkańcy tej gminy żyją z upraw i w jednej chwili utracili środki do życia. Uszkodzone w wyniku gradu warzywa były praktycznie gotowe do zbioru. Również wywodzę się z tego regionu i wiem, co ci ludzie przeżywają. Największe straty po gradzie notuje się w miejscowościach Wawrzęczyce, Złotniki, Rudno Górne, Dolne, Stręgoborzyce, Łaganów, Karwin, Grzębocin, Grębocin, Dobranowice. Współczujemy Państwu bardzo.